Dzisiaj piękna pogoda w Tatrach. Chyba jest 5 czerwca. Nie wiem dokładnie. Półmaraton przez czerwcowe, zaśnieżone szczyty. Biegnę Doliną wachłoską Jest siódma rano, jest cholernie zimno jeszcze, co mnie troszkę zaskoczyło. Jak na chyba 5 czerwiec. Potem pobiegnę Doliną Starorobociańską na siwą przełęcz. Przez Ornak do Doliny Kościeliskiej na ten wrócę. Tam jest bardzo fajny segment podbiegowy. Tą starolobociańską doliną. 5 km prawie kilometr w górę, także tam troszkę przycisnę, a reszta na spokojnie. Zresztą link do sprawy w opisie filmu. Po 5 km skręciłem na czarny szlak prowadzący na siwą przełęcz Drogowskaz wskazuje 2,35 Mam nadzieję, że poniżej godziny tam będę Uff. Nie wziąłem ze sobą wody Ponieważ spleścił mi bidon Więc za późno się kapnąłem Nie zdążyłem go wyparzyć Nie wiem jakiś strumyk będzie, bo 4 godziny w tym słońcu które teraz chyba zaszło, ale de facto jest lampa piękna dzisiaj będzie przyjemnie hmm. oczywiście też nie wziąłem jedzenia ale za to natankowałem do pełna Cztery porządne buły z szynką serem i pomidorem zjadłem także jestem zatankowany na cały 4 godzinny myślę bieg dzisiejszy Kilometr do przełęczy, dużo śniegu wokół i strasznie stromo. Tu już nawet nie próbuję biec. Wysokie jak kamienne schody. takich warunków to się nie spodziewałem w ogóle no. Ornak. Najwyższy punkt dzisiaj jest koło godziny dziewiątej. jeszcze ze dwie godziny w dół. Miał być upał dzisiaj, a jest wielka chmura na słońcu i po prostu jest mi nawet zimno miejscami. Ale go muszę szybko biec. O, cudownie. Ale Tatry są bardzo wymagające. Dają nogą w dupę, że hej. Kilka słów o butach, w których biegnę. Są to oczywiście magiczne buty. Model czwarty, buty, zero amortyzacji i zero przyczepności. Takie totalne zero. Czyli czysta przyjemność biegania. O! Tak wygląda zbieg z ornaku Te buty do zbiegania są Bardzo niedobre Trzeba uważać na każdy krok I jeden fałszywy jest po biegu o, Już prawie na dole W dolinie kościelskiej Zbieg z ornaku Chyba najtrudniejszy element Ciężki technicznie uda kurde jak z gumy Dobry. Dobry. Tutaj kończy się moja przygoda. Strumyk i woda to jest to co bardzo potrzebowałem No nie da się ukryć, byłem pod koniec już odwodniony Wyszła w mączce i dało się we znaki. Co pięknie.